I po ile mają takie króliki?
Dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych. Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzej. Zapraszam na relację z targu Przytyku. Koledzy za zaczęli dowodzić już dużo królików i nagrywamy dzisiejszy oddzielnie króliki, kury, będzie oddzielny filmik. Ceny też kolega powiedział wyjściowe. Ceny są do uzgodnienia Przytyku, tak? Tu mamy króliki rasy.
Burgundzkiej.
I po ile tutaj?
Po dziewięć dyszek samiczki.
Samiczki po dziewięć dyszek. Baran francuski, tak?
Baran francuski, samczyk, stówka.
Stówka z rodowodem czy bez? Bo ktoś poczuła.
Nie, bez rodowodu rodzice, rodzice z rodowodami, ojciec ze Słowacji z rodowodem.
Bez rodowodu, tak? Także kolego, podaj imię i namiar, czy nie, nie ma co?
Nie, mogę podać.
No to proszę podać.
Yy, telefon sześć sześć dwa trzysta dziewięćdziesiąt pięćset Kacper.
Do pana Kacpra dzwonimy jakby coś, bo mamy królika rasy
Yy, Rex japoński.
i kosztuje siedemdziesiąt złotych.
siedem dyszek.
Też kolega Kacper udzielał tutaj samczyk, udzielał tutaj telefonu, tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach.
Samczyk. Tak samo, tak samo są ojciec jego z rodowodem, a matka z mojej hodowli po rodowodowie.
Także kolega ma hodowlę królików, zapraszamy tutaj do pana Kacpra. Nagrywamy y, kury Pawła. Paweł, co to, to jest za kura rasy tutaj? Ko wszystko kochinki?
Kochinki wszystkie, ale no nie wszystkie.
<clears throat> Nie wszystkie, no. I jaka cena tych kochinków?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. A jaka jeszcze rasa? Te koguciki też cztery dyszki?
Nie, te, te, no te praktycznie po tej samej cenie są.
Też po tej samej cenie mam do kolegi Pawła namiar tutaj. Po cztery dyszki mamy. Poczekaj, poczekaj, wygląd tam, tam, tamtego, takiego dam ci. No kolegi Pawła nagrywamy. Poczekaj, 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 dobra, dobra, dobra. Po cztery dyszki.
Młode kogutki.
Młode kogutki, Paweł, tak?
Tak, tak.
Mam do kolegi namiar, po cztery dyszki takie kogutki. Dobra, dobra, dobra. Kolegi Pawła. Mamy namiar po cztery dyszki. Takie króliki, po ile?
Kupuję? Po dychu.
Po dyszku, zapraszam do Przytyka. Po dyszku można takich królików nakupić. Koledzy coraz bardziej dowożą króliki.
No. No.
Zapraszam do Przytyka. O, te króliki mamy jakiej rasy?
Mieszańce.
Mieszance po piętnaście złotych, tak? Zapraszamy tutaj do Przytyka po piętnaście złotych takie króliki. Ceny to są wyjściowe, to potargować można, jakby wszystkie kupił, tak? Okej.
Trzy złote sprzedaję.
Po trzy dyszki. To są kurki nioski. Po trzy dyszki, tak? Zapraszamy do... Takie króliki to po ile?
Ładne króliki, dwadzieścia złotych, piękne.
Piękne króliki dwadzieścia złotych. Ceny są do uzgodnienia, prawda?
Piękne, tak jest.
Zapraszam do Przytyka. Jest królików sporo jeszcze wybrać, nie?
Oczywiście. Zapraszamy do Przytyka. W Przytyku jest najtaniej i naj, najlepsze, yy, najlepszy towar.
Tak jest. Po, polecam Przytyk tutaj. Mam takie króliki, ale nie wiem jaka cena, co tutaj kosztuje. Mamy króliki. Nie wiem jak cenowo.
Ta, ta samiczka jest.
Nagrywam pana Adama tak te króliki, samiczki takie. I ile, ile samiczka taka panie, panie Adamie?
Wziąłem czterdzieści złotych. A tu jest samczyk z innego może być.
czterdzieści złotych mam samiczki.
Bo ten i ten to są bracia.
Po cztery dyszki, a te, te maluszki po ile panie, panie?
Po dwie dyszki.
Po dwie dyszki mam do pana Adama namiar, króliki panie Adamie, te tutaj, te dorosłe.
Te sześćdziesiąt pięć złotych.
O, są choliczne tutaj.
To są samce.
Samczyki po sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt pięć złotych.
Te tutaj, po króliki.
O, patrz pan, tu jest o samiec taki o. To, te po trzydzieści pięć.
Te po trzydzieści pięć złotych pana Adama króliki mam namiar.
To samczyk.
Też pana Adama króliki mamy do kolegi namiar, też taki królik nie wiem.
To jest tego, ten i ten to są bracia.
A ten sroka co to jest, panie Adamie?
Samczyk.
I on kosztuje?
sto sześćdziesiąt złotych.
Ile?
sto sześćdziesiąt.
sto sześćdziesiąt taki srokacz, bo to już się srokacz kosztuje sto sześćdziesiąt.
A dla pani ładnych królików? Do samca? Bo tu te są mieszane, a tu są takie czyste belki. Samica ma
Pana Adama króliki.
Proszę, sześćdziesiąt pięć do sto sześćdziesiąt złotych. Król ma trzy i pół miesiąca.
Trzy dychy dać za niego.
Nie, nie,
Po dwie dyszki takie króliki, zapraszam tu do przytyka. Czyli tu mamy kaczuszkę, ta kaczuszka to jest z młodymi, francuska.
Francuska, stówka, nabycie.
Aha, stówka, tak. Tu mamy te kaczuszki, ile one mają?
No ile one mają? pięć tygodni.
I po ile one są?
Po dwadzieścia pięć złotych.
Króliki.
To są samiczki.
Tak.
Po cztery dyszki.
Po cztery dyszki. Są takie to są? Po ile?
Po cztery złote.
To są kurczaczki, tak?
Tak.
Kurczaczki po cztery złote. Jest duży wybór kurczaków też tutaj. Króliki po dwie dyszki kolega mówi. Proszę bardzo, samce i samiczki, tak?
Tak, młode.
Tu mamy
Dojnerki po dwadzieścia pięć.
po dwadzieścia pięć złotych takie kurki. Tu mamy
Po dwadzieścia siedem.
po dwadzieścia siedem złotych. To na coś tam zawsze coś do uzgodnienia. To delikatnie po dwadzieścia siedem złotych.
Tak jest.
Dzięki bardzo. Tu mam takie kaczuszki. Zapraszamy do przytyka. Tylko ja mówię, filmuję tak wybiórczo, bo jest bardzo dużo tutaj kaczuszek, kurek, wszystkiego. I mówię, no jest duże zainteresowanie, nie mają czasu tutaj sprzedawcy udzielić informacji co po ile. A po ile takie kurki, może pani powiedzieć?
trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych. Ceny są do uzgodnienia, prawda? Przy ceny są różne, bo i towar jest różny. I takie perliczki po ile?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Zapraszamy do przytyka po takie perliczki. Po dwadzieścia złotych ceny są wyjściowe. Te maluszki po ile?
trzydzieści złotych. osiem złotych, piękna kurka.
dwadzieścia osiem złotych taka kurka.
To jest pogrubiana kura, więc ładna. Te po trzydzieści.
Także ceny są różne. Pani już daje trzydzieści, no zobaczymy, zrobimy licytację, kto da więcej czy nie. Po trzydzieści, coś się daje.
Te po trzydzieści pięć, tamte po trzydzieści osiem dalej. Te trzy i pół dychy.
Także ceny są różne tutaj. Zapraszamy do przytyka. Naprawdę, kurek, kurek jest wszelakiego rodzaju, ja tylko mówię, pojedyncze stanowiska tak filmuję.
Po ile? Ile tygodni mają?
<clears throat> A te są droższe chyba te jarzębiate, nie?
Koguty to są trzydzieści pięć złotych.
Koguty. Koguciki po trzydzieści pięć złotych. Mówię, wybiórczo filmujemy, bo to jest towar naprawdę dużo jest do kupienia. Tylko tak tutaj mówię, że też perliczki mamy różnego rodzaju, różnego rodzaju kurek. Jest dużo towaru, można przyjechać, pohandlować. Cenowo też ceny są różne, w zależności od ilości. Jakie kurki teraz to jest rasa?
A ja to mówię liputki, a ja wiem jakie rasa.
Liliputki. Liliputki, okej. Bo ile te liliputki?
Po cztery dychy.
Po cztery. Mam też takie tutaj karmy gotowe dla kurcząt. Także mówię, jest towaru tutaj, można wszystko kupić praktycznie. Aroa bardzo dobre, jak kupowałem w zeszłym, w zeszłym tygodniu, przepraszam, że się wtrąciłem, bo jak kupowałem sobie piąteczkę pana. Mamy ziemniaczki takie, piątki. Ja kupowałem mniejsze akurat, bo wolałem mniejsze. Pójdę te ziemniaczki, mam, zapraszam do kolegi, jak kupowałem w zeszłym tygodniu. dwa złote za kilo. Są pięciokilowe, pięć kilo po pięć kilo, po dziesięć kilo. Zapraszamy tutaj po ziemniaczki do kolegi. Bardzo smaczne aroa. Po raz pierwszy taką odmianę kupiłem w zeszłym tygodniu. Także zapraszamy tu do kolegi, kolega z ziemniaczkami. Aroa, takie ziemniaczki kupowałem w zeszłym tygodniu, bardzo smaczne. Zapraszam do przytyka, ja tak filmuję wybiórczo. Mamy tutaj pszenicę i pójdę tutaj za taką pszenicę, za ćwiartkę. sto dwadzieścia metrów, ćwiartka trzydzieści złotych. Tu mamy też bardzo ładny jęczmień, troszeczkę końcy. Ale ja mówię, jest dużo, dużo zboża tu. I po jęczmień po ile? Stówkę mamy pszenżyto po... Też stówkę, ceny są do uzgodnienia przy dużym zakupie, tutaj rolnicy opuszczają. To jest swój towar, mają, nie handlują, tylko handlują swoim towarem. Ile ta pszenica? sto dwadzieścia, zapraszamy też, też już jest inna, też zimowa chyba. Jest jara, dlatego sto dwadzieścia złotych, ale zawsze można coś utargować.
Kurwa, człowiek.
Mamy takie ładne pszenżytko, po ile przytyko, zapraszam do przytyka, po ile stówkę. I przy dużym zakupie, proszę bardzo, kolega ma, na pewno cena była tutaj niższa, ja bym tylko kupił parę metrów. Koledzy też mają łubin przytyku, zapraszam do przytyka po łubin. Ile, ile taki pół metra?
A i chciałem sto osiemdziesiąt, nie chcą dać, sto sześćdziesiąt bym wziął.
Kolega mówi, że sto sześćdziesiąt by mógł sprzedać, ale są, ceny są do uzgodnienia. Można kupić łubin, kto po potrzebuje. Ja tak filmuję wybiórczo, kto co ma.
A to pan tylko film?
Gorczycę mamy też, jakby coś trzeba trzymać gołębie gorczycą, to mam gorczycę. Pójdę tutaj za y, worek taki ćwiartkę.
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia za ćwiartkę. Tu mamy.
Rzodkiew oleista.
I po ile taka rzodkiew?
sto pięćdziesiąt za świat.
Kolega tu ma pszeniczkę, ile taka?
sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych. Jest tak samo miód.
Zimowa. Lipowy pięćdziesiąt pięć.
Zapraszamy, miód lepowy, ile ten miód kosztuje? pięćdziesiąt pięć. Mamy ładny jęczmień, bardzo ładny jęczmień.
Trzy dyszki ćwiartka.
Trzy dyszki, proszę bardzo. Bez końca, bez niczego, polecam tutaj kolegę.
I pszenżytko po stóweczce.
Jest pszenżytko po stóweczkę. To są rolnicy, sprzedają swój towar. Można ceny uzgadniać zawsze tutaj z kolegami. Bardzo ładny jęczmień, polecam. Mówię, ja mam akurat jęczmień, ale kupię bardzo gruby. sto dwadzieścia.
Ja tylko filmuję tak wybiórczo, kto co to ma. Tu mamy kar karmę taką tutaj, kurka naturka, piskę kurczaczek. Ja się lęgi co prawda kończą, ale bardzo dobra jest dla gołębi, dla kur, dla, dla drobiu. Proszę bardzo, składniki, piskę kurczaczek, peski z dyni, susz marchewki, susz pokrzywy. dziesięć kilo kosztuje trzydzieści złotych, tak?
trzydzieści pięć złotych, tak.
Tak, ale cena jest do uzgodnienia. Tu mamy karmę lotową dla gołębi pocztowych i to ile ta karma?
To jest sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć złotych, worek dwudziestopięciokilowy, tak?
dwudziestopięciokilowy taki.
Zapraszamy do kolegi tutaj do niebieskiego busa na końcu pierwszej alejki. Tu nagram właśnie, to jest jedna alejka ze zbożem. Tu się targ w tej chwili kończy. Tu można kupić zboże, ja tylko filmuję wybiórczo i kolegi tutaj bus stoi. Można tutaj kupić i ceny zawsze można negocjować. Tak? Jest bardzo dużo dostawców, mówię. Przy, tak dużo jest dostawców i kukurydza, wszystko jest praktycznie. Zapraszam do Przytyka w poniedziałek. Yy, przyjeżdża się tutaj jadąc yy, na Potworów. Yy, skręcamy na Wawrzyszów w lewo przed mostkiem. Mówię, dużo dostawców, dużo jest zboża i pszenżytko mamy, i sorgo mamy tutaj. Nie pytam się o ceny, bo już jest późno. Także jest tu wszystkiego, można kupić pszenżyto, ładny jęczmień. Słonecznik po ile? Słonecznik cztery złote, zapraszamy do Przytyka. Tu jest też alejka, tu też stoją ze zbożem. Łatwo jest tutaj wjechać, wyjechać. Także jest dwie alejki, jedna ze zbożem tutaj, druga zaraz tutaj pokażę obok. Jest tutaj gdzieś gdzie zaparkować, jest terenu tutaj luźno, przestrono. Zapraszam do Przytyka w poniedziałek. Raz w tygodniu jest targ. Alejkę drugą też rolnicy ze zbożem. Ja tylko filmowałem wybiórczo pojedyncze osoby. Też się nie pytałem cenowo o wszystkich, bo tutaj no nie sposób nagrać wszystkich. Ale tak wybiórczo i jest, mówię, można sobie wjechać, przyjechać, tutaj łatwo dojechać. Zapraszam do Przytyka w poniedziałek. Mamy też ubrania w Przytyku, ciuchy. Można i takie ręczniki, tutaj wszystko praktycznie targ jest bardzo duży. Już nagrywam drugą stronę, ale tylko tak wyrywkowo. Targ jest bardzo duży. Nie sposób to sfilmować, nie sposób obejść. I ciuchy mamy naprawdę, targ jest, rynek bardzo duży w poniedziałek. Zapraszamy też po kwiaty sztuczne, by ktoś tam tutaj do Przytyka, proszę bardzo, jest naprawdę. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. I kwiaty mamy, jest naprawdę bardzo duży rynek. Zapraszamy do Przytyka.
Te, te róże?
Przepraszam.
Piękne.
I buty, naprawdę targ jest olbrzymi, olbrzymi targ. Prócz ojca i matki praktycznie można wiele rzeczy kupić, nie? Mam też okularki.
Sprzęt wszelkiego rodzaju. To mielać, tutaj mamy rowery też do Przytyka, zapraszamy. Rowery, jak to się nagra, to się nagra. Zapraszamy tutaj po sprzęt. Tutaj wszystko mamy, sprzęt i używany i, i są ceny zawsze do uzgodnienia, tak? Proszę. Zapraszam do Przytyka. Naprawdę z ciuchami jest następna jedna alejka z ciuchami. Można ciuchy kupić, koszulę po ile? Po dwadzieścia pięć złotych pani mówi, a teraz się pani zacięła.
Tak, tak, te, no.
Ja nie przyszedłem tu z kontroli. Taki sprzęt mamy też używany różny. Także rynek jest bardzo duży, bardzo duży targ. Ze wszystkim.